Hej wszystkim! <laughs> A... Hej, jeszcze raz. Dalej jestem podekscytowana. Dobra, jeszcze raz. Chodzi mi o to, że dzisiaj będzie troszkę innego rodzaju film, ponieważ zawsze mnie kusiło, żeby taki zrobić, a jakby też nigdy nie miałam do końca szansy, okazji, a do końca nie wiedziałam jak. Także dzisiaj będzie ten film. A dzisiaj jest tak naprawdę Black Friday, także wiecie, co się z tym <laughs> wiąże. Um, przeceny już siedzę na internecie od rana, a ponieważ sklepy jeździeckie po prostu wybuchły przecenie, przecenami, po prostu żal nie <laughs> skorzystać tak naprawdę. Szczególnie jak się oszczędzało na przykład przez cały rok na to. Także wykorzystałam tą szansę. Też po ostatnich filmach wiecie, że mam małego nowego członka rodziny, także troszkę wyprawki szkolnej dla malucha się przyda. Będę nagrywała ten, ten film w takich odcinkach, także nie zdziwcie się, jeżeli będę w różnych miejscach, w różnych outfitach, o różnej porze, ponieważ paczki będą przychodziły o różnej, z różnym czasem, a mimo wszystko będę chciała korzystać z danego sprzętu trochę wcześniej niż czekać, aż to wszystko przyjdzie naraz. Także będzie to taka kompilacja wszystkich filmów. To zaczynamy pierwszą rzecz. Mój team jest jednym, jest po, chyba najlepszy na świecie po prostu. Przecudowny, przemiły, przekochany, a są cudownym wsparciem. No naprawdę mogę się dzielić z nimi ze wszystkimi, e, znaczy wszystkim z nimi. Um, po prostu dziękuję Wam wszystkim. Jako prezencik od nich dostałam właśnie moje upragnione ochraniacze z Veredusa. A w przypadku młodych koni jakby wskazane jest to, żeby jeździć w ochraniaczach na rzepy, um, oraz tak naprawdę jest to zakazane prawnie przepisami F I A, żeby młode konie startowały w ochraniaczach na kołki. Nawet mają do tego stopnia ograniczony ciężar ochraniaczy do pewnych, pewnego wyniku. To jest tam naprawdę, muszą być naprawdę lekkie te ochraniacze. A najczęściej też się jeździ tak naprawdę na tych młodych koniach w, bez tyłów. Dlatego my też zakładamy na padoki, jak już, jeżeli ma koń ubierać ochraniacze na tyły, a, bo na przykład Larios nie chodzi, a, bo też nie jest kuty na tyły, to bardzo delikatnie ochraniacze na rzepy na tył. A na przykład jeżeli nie ma takiego wskazania, to najlepiej, żeby w ogóle nie chodził <laughs> w ochraniaczach na tyły, a przody tylko na rzepy. I na przykład później na zawodach ubiera się mu na kołki na przód, Na tył rzepy, jak jest bardzo delikatny, albo na kołki na tył, żeby właśnie mieć ten efekt trochę bardziej podnoszenia nogi, czy takiego uwrażliwienia. A te ochraniacze tak wyglądają, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają na hauście, na heniu. A są niesamowicie miękkie, lekkie właśnie i bardzo dobrze chronią nogę. Też się szybko nie niszczą, bo mimo wszystko ten Veredus jest bardzo dobrą firmą, jeżeli chodzi o jakość. No i, no i super. Dzięki wielkie. Drugą rzecz, jaką dostałam, to czapraczek z Kentucky, z, w pepitkę, ale same dziewczyny mi powiedziały, że on dopiero będzie jechał do mnie, a, że już jedzie do mnie, także jeszcze nie mogę Wam go pokazać, ale jak tylko przybędzie, to to nagram. Także stay tuned. Cześć! Dzisiaj jest kolejna część odkrywania, co takiego zamówiłam na Black Friday. Pierwsza paczka dopiero <laughs> przyszła i jest to z Equishopa. Equishop. Zamówiłam, zamówiliśmy, zamówiłam ochraniacze w rozmiarze o dziwo C, duża literka C z Horze, mi się wydaje. Niestety nie odkryłam, co to jest za rozmiar. Doszłam do wniosku, że skoro jest C, to to może pochodzić od C O B. Ale trochę strzeliłam ciemno, także nie wiem. Oraz bluzę, którą również ma Julka, tylko że w kolorze takim rdzawo-czerwonym. Bluza wygląda tak. Jest dużo ciemniejsza <laughs> na żywo e, niż w filmie, ale jest prześliczna, jak właściwie wszystkie rzeczy z Pikeura. Także teraz Wam pokażę, jak wygląda na mnie, na żywo. A jeszcze zobaczmy, na ile się pomyliłam, czy się nie pomyliłam w zamówieniu ochraniaczy. Chyba będą dobre. Się zastanawiacie, czemu tak naprawdę po co mi kolejna para ochraniaczy przednich e, na rzepy. E, to powód jest taki, że zakładamy haustowi ochraniacze na zewnątrz. No i po prostu te będą takie bardziej do ciorania. Są zwykłe, klasyczne z Horze, bez żadnych jakichś dodatkowych amortyzacji i tego rodzaju rzeczy. Także myślę, że będą pasowały. Nie będzie żadnego problemu. Zwykłe, zwykłe czarne ochraniacze. Także Equishop odhaczony. Czekamy na dalsze przesyłki.
E, dzisiaj kolejna część małego haulu, um, bo przyszedł prezencik dla mnie i dla Hausta. Um, zaraz Wam pok- go pokażę. W początku mówiłam, um, mój wspaniały team zechciał nas jakoś tak miło ugościć bardzo e, i dostaliśmy właśnie w prezencie um, ochraniacze z Beredusa oraz czapraczek. E, miał być mój upragniony z Kentucky Pepitkę, ale niestety nagle się wyprzedały, wszyscy musieliście je wykupić. Um, ale ten też jest po prostu przecudowny jest z Febro, zaraz Wam go pokażę bliżej. Jest brązowy, w takie piękne pikowanie oraz właśnie z częściowo wyszyty cekinami, także łączy męskość Hausta z, ze mną. <laughs> Nie jestem aż taka męska. Um, tak mi się wydaje przynajmniej. A także ze Spuksa, z Febro jest prześliczny. Dziękuję bardzo. Cześć wszystkim. A Gingerka. E, kolejna część tego vlogo, haulo, filmu, wideo. A <laughs> jak widzicie, już zawiesiłam świąteczne e, ozdoby, także już jest grudzień, konkretnie bodajże szesnastego grudnia, także naprawdę długo trwa <laughs> nagrywanie tego filmu. Ale wczoraj przyszła do mnie paczka z Febro. Także e, jestem mega szczęśliwa, że dotarła, ponieważ były małe problemy z skompletowaniem <laughs> zamówienia w związku z tym, że tak dużo z Was po prostu zamówiło w tym sklepie rzeczy. Um, ja osobiście też postawiłam na zakupy firmy Kentucky Febro, bo były niesamowite przeceny. Um, a zawsze, od zawsze <laughs> właściwie jak zobaczyłam tą firmę, to mi się bardzo podobała. Także to jest część zamówienia. Niestety zamówiłam też kantarek. Um, pokażę Wam go na zdjęciu teraz. Ale sam nawet producent nie miał go z siebie, bo po prostu został wykupiony co do ostatniej sztuki. Także jak tylko zostanie na nowo um, stworzony, <laughs> wyprodukowany i dostarczony do sklepów, to mi go przyślę i wtedy Wam pokażę najpewniej na Instagramie zdjęcie na hauście, jak on wygląda.
Yeah. <laughs> Okej. Um, cieszę się, co moje oczy widzą. E, także. Okej. Okay. Zamówiłam ten oto piękny czaprak z Kentucky. On, znowu kolory są inne niż naprawdę. On jest bardzo ciemnozielony. I szczerze mówiąc, myślałam, że będzie z innego trochę materiału, że będzie bardziej takiego śliskiego, a jest z normalnego, powiedzmy normalnego. Także z Kentucky czapraczek zielony. Um, zobaczymy. Przez, myślałam, że będzie idealny dla Hausta, ponieważ a moje wszystkie czapraki to kolory granat, czarny i biały. Także to może być fajny, ciekawy akcent <laughs> kolorystyczny. A, a, no i teraz jeszcze brązowy, tak. Ale w każdym razie ten zielony jest prześliczny, zobaczymy, jak będzie wyglądał, ale jest takim właśnie chłopięcym czaprakiem, także damy radę z nim coś fajnego wykombinować dla, y, z Haustem. I druga rzecz. E, ja jestem od zawsze wierna temu, żeby mieć e, ładne komplety, jednakże do... E, nie kupiłam uwiązu z Kentucky, tylko po prostu zwykły granatowy. E, lubię akurat ten splot, bo wydaje mi się, że jest taki dosyć um, trwały oraz łatwo się go jakby nie zaciąga się aż tak bardzo. Zobaczymy w trakcie tak naprawdę. To jest z Horca, po prostu zwykły. A, no i ma ten zwyczajny karabinczek niebezpieczny. A, i to kupiłam specjalnie dlatego, że ym, jak konie są przewożone, to albo na przykład właśnie do buchmanek, jak się je a, wprowadza, no to lepiej mieć zwykły, ponieważ jak jest bezpieczny, to faktycznie, jeżeli się odsadza w buchmance, no to wiadomo, lepiej mieć ten bezpieczny, ale jeżeli na przykład się wyrywa, no to może sam się otworzyć, no, latający koń po całej stajni nie jest <laughs> najlepszym pomysłem. Także jest ze zwykłym, tak samo jak na przykład są spacery gdzieś na zawodach, to zawsze ten zwykły karabinczyk jest lepszy. E, dlatego też to zamówiłam, żeby mieć później na zawody takie jedno zabezpieczenie, bo zazwyczaj musiałam pożyczać. Także to. No i została tak naprawdę jeszcze jedna przesyłka z G N L-u <laughs> i czekamy dalej. Powinna przyjść dzisiaj. Albo i jutro. Cześć! Edycja już nie wiem, która część tego filmu, nagrania, czegokolwiek. A, ale dzisiaj przyszła, właściwie wczoraj, ostatnia przesyłka. I jest Z G N L-u. Muszę powiedzieć, że jest stosunkowo ciężka, a ponieważ zamówiłam parę rzeczy ciekawych e, dla hosta. Zaraz zobaczycie, co to takiego. Ja też jestem ciekawa, jak to wygląda. E, no i zaczynamy odpakowywać. Dobra. Tego się nie spodziewałam, za co bardzo dziękuję sklepowi. Śliczna maseczka, w dzisiejszych czasach mega potrzebna. A jest naprawdę super, bo jest materiału konikowego. Nie wiem, czy widzicie, ale super sprawa. Także dziękuję bardzo za taką, taki dodatek. I teraz tak. Problem mieliśmy taki z Haustem, ponieważ jest mały. Nie jest największym koniem. A ostatnie nasze konie były duże. Zarówno Brego, jak i Olgin oraz te, z którymi współpracowałam, zawsze miały około metr siedemdziesiąt wzrostu. To też nasze e, wszystkie jakby cały sprzęt mamy albo full, albo sto czterdzieści pięć na przykład derki. Także moja bordowa <laughs> derka e, dla Hausta jest ciutek, to za dużo, za mało powiedziane, jest po prostu za duże dla niego. E, także kupiłam mu derkę z Equiline'a, e, szarą sto trzydzieści pięć. A, i mam nadzieję, że będzie ślicznie na niej wyglądać. E, chciałam szarą, ponieważ jest taka neutralna, pasuje do wszystkiego oraz jakby wpisuje się w kolorystykę moich rzeczy. No i też uwielbiam kolor szary, <laughs> także e, zaraz go Wam pokażę. A ponieważ myślę, że nie zobaczycie tutaj, jak tak naprawdę ona wygląda. Mogę tylko powiedzieć, że jest fajny polar, ładnie jest wykonana, tak jak ogólnie rzeczy z Equiline'a. Są bardzo dokładnie oraz jakościowo są bardzo dobre. Jeden mój czaprak ma już z pięć lat i nic się z nim nie dzieje, a naprawdę go cioram tak ostro, uwielbiam go. Kocyki. Kocyki. Jeżeli ktoś, e, jeżeli transportowaliście konie, to wiecie, że trzeba chronić ich nogi, bo mogą się dziać bardzo e, różne dziwne rzeczy z nimi, a w transporcie, szczególnie jeżeli nie są spokojne. Plus jest taki, że House jest bardzo spokojny, e, ale i tak zawsze chcemy jakoś tam go zabezpieczyć. E, no i są dwie opcje, jeżeli chodzi o um, chronienie nóg w transporcie, albo właśnie ochraniacze takie transportowe, te bardzo wysokie, których nie chcemy do końca użyć w jego przypadku, ponieważ są, um, no są wielkie. <laughs> Nie wiemy, jak będzie, e, jak przeżyje tą, tą zmianę nagłą, jak dotąd jeździł w <laughs> ochraniaczach Kłapcia. A te są kocyki, te są kocyki, to są kocyki, e, czarne, zwykłe kocyki.
Bardzo duże, jej się właśnie tak owija nogę oraz na zewnątrz owijką. One chronią od właściwie ziemi nad staw e, nadgarstkowy konia oraz tam mniej więcej dochodzą do wysokości stawu skokowego konia. Także fajna opcja, myślę, że dla młodszych koni. E, Haust potrafi, wytrzymuje bycie bandażowanym, także myślę, że to jest super opcja. Także będzie korzystane, szczególnie na zawodach wszelakich. I trzecia rzecz, ten filmik będzie bardzo długi, to kantar. Jestem ciekawa, jaki jest, ponieważ nie było to proste zamówienie na stronie. E, na zdjęciach kolor był skóry brązowy, na e, opisie był czarny, także jest taki, jak myślałam, brązowo-czarny. Ok. I teraz pytanie, czemu taki kantar? Zaraz Wam go zepnę i będziecie widzieć. Nie jest on dla Hausta, <laughs> jest dla Lariosa, ponieważ Larios jest olbrzymem i czasem jak się go prowadzi, szczególnie na spacerach albo na zawodach, to tym bardziej, zaczyna dziczyć. I wtedy taki kantar może być dobrą opcją, ponieważ ma tutaj sznurek i on mocniej działa wtedy na nos, a tak samo po bokach jest na policzki i po prostu będę miała na nim lepszą kontrolę. Nie będę workiem ziemniaków przyczepionym do uwiązu, tylko raczej człowiekiem, który trzyma konia. Także super sprawa. Bardzo mi się podoba. Poza tym zawsze marzyłam też, żeby mieć taki ładniejszy, skórzany kantar. I to jest właściwie wszystko, co zamówiłam. Nie przyszedł jeszcze tylko ten e, kantarek z Kentucky dla Hausta. E, tym razem właśnie odwrotnie, bo jest futerkiem, także będzie bardzo delikatny dla niego. Ale super rzeczy, nic z tego nie było jakby... To nie jest reklama żadnej z tych rzeczy, po prostu przedmioty, których potrzebowałam, a były też na wyprzedaży, albo które mi się po prostu spodobały, a oszczędzałam na nie. Także nikogo też nie zachęcam do tego, żeby nagle wydał wszystkie swoje oszczędności na jakieś zakupy jeździeckie. Um, ale trzeba korzystać i szukać takie promocje. Uh, polecam to. Polecam, znaczy polecam to. Będę dawała Wam znać, jak się trzymają te produkty, jak, jak z nich korzystam, czy naprawdę są fajne. Także ogarniajcie Instagrama, bo tam najczęściej się komunikuję i zdaję relacje. A no i zapraszam do następnego filmu. Pa!